Kluczka.pl. Z przywiązania do przygody. Saszetka Ticket Wallet firmy LifeVenture jest w stanie pomieścić paszport, mapę, bilety, pieniądze, jak i klucze. Saszetka została tak przemyślana, by służyła jak najlepiej każdemu turyście. Jedna z najlepszych rzeczy, jakie możesz zabrać ze sobą w podróż. Posiada jedną kieszonkę na bilety, zapinaną kieszeń wewnętrzną z siateczki, odpinane kółko na klucze, zewnętrzną kieszeń na zamek, jak i posiada możliwość przypięcia jej do paska. Na zewnątrz została przyszyta jeszcze mała pętelka do ewentualnego zawieszenia. Kluczka.pl. Z przywiązania do przygody.